Przynajmniej się nie przewrócił, prawda?
Dobry.
To trzeba wypchnąć oczywiście. Rzucają się w oczy te symbole. I teraz tak, tutaj będziemy mieli kufer. A za chwilę za nami będzie księga zapisu kolejna. Tego trzeba po prostu wyminąć.
Jak są śpiewa, to nie będziesz tak to nas nie rania.
Teraz nieprawdopodobnie trudne zadanie. Zaczynamy od lewej strony. Widzicie, że drzwi po lewej. Mr. Lockhart stoi na nas, można powiedzieć, z profilu. Więc wszystkie tam na górze też układamy profilowe zdjęcia. Właśnie to Julce nie wyszło. O. I tak samo z tym. O, i tylko jeszcze. O. Niechcący otworzyliśmy to. Wiadomo, o co chodzi. Kolejna gwiazda się tutaj będzie zniżać. Tu pewnie jakieś fasolki. Po bokach wątpię, żeby się coś otworzyło, ale warto sprawdzić. Za chwilę dobijemy do setki. Teraz jeszcze tylko to środkowe. I powinniśmy już tak. Widzicie, gwiazda jest na dole. Zbieramy kolejną gwiazdę. I już powoli chyba idziemy w kierunku końca. Teraz pana Lockharta układamy przodem do nas.
I winda, luksus. Tu nie ma oczywiście żadnych sekretów. I ruszamy dalej. To zaklęcie Lumos. Nie jestem pewien, dokąd akurat prowadzi. Trzeba będzie się chyba wrócić i rzucić je jeszcze raz. Jak już te ślimaki strącimy. Aha, już widzimy, gdzie to jest. Na tej prawej ścianie w kolejnym pokoju. Straciłem rachubę przy liczeniu sekretów, ale to chyba będzie czwarty. Fasolki mogą się przydać właściwie tylko do kupowania kart, ponieważ część kart jest do kupienia, można sobie uzupełniać zapasy niekiedy. A można oprócz tego kupić składniki eliksiru wiganowego, który zrobimy niedługo na lekcji z naszym kochanym profesorem Snape'em. I można kupować nową miotłę i pancerz. To są takie ulepszenia do Quidditcha. Teraz Harry'ego przemowa. Chociaż nie, nie ma przemowy. Myślałem, że powie coś od siebie na tę okoliczność, że przed nim taka wspinaczka. Ale ot taki egzamin dla dzieci, dla dwunastolatków. Mówiłem, to jest survival. Harry musi przetrwać w towarzystwie płonących krabów, jakichś parzących, trujących ślimaków.
I przeżyć zły to też.
No fakt, w pierwszej części walczył z nauczycielem obrony przed czarną magią, któremu z tyłu głowy wystawał największy czarnoksiężnik, chociaż osłabiony. To była pasjonująca walka i śmieszna, ponieważ Harry pokonał go obracając lustro. W książce to jest wszystko mądrzejsze. Oczywiście Harry pokonuje go przez dotyk. Co jest mniej spektakularne, ale mądrzejsze. Tak samo zmienią walkę z bazyliszkiem w tej części, żeby była niby bardziej spektakularna, mimo że głupia.
W czwartej części walka z Voldemortem też jest śmieszna. W piątej części walka Dumbledora z Voldemortem jest gorzej niż śmieszna. Ale nic, nie chcę wam za dużo opowiadać. Te gry są czasami potworne. Czasami. Ale gra się w nie fajnie. Zbieramy gwiazdę. Ósmą już? O, widać, że jesteśmy blisko finału. Zabawne jest to, że od początku, jak gramy, jeszcze nie straciliśmy ani trochę życia. My mamy wprawę, nawet nie chcę liczyć, ile razy przeszliśmy tą grę. Pierwszy raz graliśmy w nią 6 albo 7 lat temu. I tak wszystko dobrze pamiętamy. Teraz Lockhart pułapkę zostawił. Ale one, jak już mówiłem, najpierw wrzeszczą, potem walczą. Jeszcze się... O, ten trochę zdążył już. Zastanawiam się, czy nie pominęliśmy żadnego sekretu, ale to zobaczymy. Z drugiej strony te sekrety nie są takie ważne. Liczą się karty, to oczywiste. Szczególnie srebrne karty. Bo jak widzicie, ta gra nie jest taka trudna i można sobie ewentualnie... Po prawej jest dyskretny przycisk. I można sobie ewentualnie poradzić bez tych dodatkowych żyć, które są w brązowych kartach. Ale srebrne karty dają dość przyjemną misję końcową. Taki bonus, czyli zadanie złotych kart, w których zdobywa się te najbardziej prestiżowe karty. Ile mamy sekretów? 6, czyli dobrze. Ostatni sekret będzie tu na dole, ale najpierw trzeba rzucić co najmniej dwa kraby, jeśli dobrze pamiętam. Dwa wystarczą, żeby zdobyć sekret. Teraz wiadomo, strącamy kraby na dół. Po drodze jeszcze będą nam w zdobyciu karty gwiazdy przeszkadzać łapki spychaczki, czy jak to nie wiem nazwać, ale nie wiem, czy to już wystarczy, żeby zejść na dół po sekret. Dwa powinny wystarczyć.
Idziemy już do ostatniego sekretu w tym zadaniu. Wespniemy się na górę, a pan profesor Lockhart da nam dużo punktów. Później czeka nas coś bardzo przyjemnego, czyli pokój nagród. Na szczęście te zostają już tutaj ogłuszone. Ot taka magia. A tymczasem ruszamy tu. Ostatni sekret przed nami. To będzie karta. Karta i jeszcze ostatnia mała gwiazda będzie.
Jeszcze działa.
Jak widzicie, to jest czasami łatwe. Tutaj Lockhart ma wszystkie karty jakiegoś zespołu, pamiętam. Jakiegoś magicznego zespołu instrumentalnego. Musicie sobie sprawdzić. Może jest fanem tego zespołu, nie wiem. Ostatnia, dziesiąta mała gwiazdka. To, że w tym egzaminie jesteśmy ekspertami, to nie znaczy, że tak dobrze pójdzie nam i w kolejnych. Jak widzicie, tutaj na finale zaczęli nas krzywdzić. Już dość tak... Straciliśmy połowę życia. O, za chwilę ostatnia próba. Łapki spychajki.
Czyli to nie trzeba tych
Nie trzeba więcej krabów, ale jeśli chcecie mieć od nich spokój, to zepchnijcie to. Łapki spychajki, to jest oczywiście, wiecie, egzamin dla dzieci, oczywiście. Ale pan profesor Lockhart przy okazji dba o sprawność fizyczną swoich uczniów, nie tylko o magię. Bardzo dobrze, profesorze. I ostatnia łapka, przedostatnia to jest. Teraz najbardziej agresywna łapka.
Uwaga, uwaga.
Spadliśmy. Trzeba jeszcze raz iść do łapki spychajki. Postaramy się tak nakręcić wszystkie części od drugiej wzwyż. Życzcie nam szczęście. Próbowaliśmy nakręcić pierwszą, ale to nie jest gra, z którą chcemy mieć coś wspólnego. Skończyliśmy pierwszy egzamin.
Znakomicie, panie Potter.
I to wzorowo. Po prostu wzorowo.
Ukończył pan moje wyzwanie Rictusempra.
Wszystkie sekrety, wszystkie karty, wszystkie gwiazdy.
Czas, jaki pozostał, zostanie teraz przeliczony na punkt.
I 140 punktów mamy. Jeśli chcecie porównać sobie z innymi domami, Jeśli was to interesuje, to włączacie tutaj do menu punktów. Mamy 170, a pozostali nikt nam nawet nie dorównuje, nikt nie ma połowy tego, co my.
Nie mam 50.
Nikt nie ma nawet 50. Choć Slytherin jest blisko. Slytherin zawsze jest pierwszy albo drugi. Nie zdarza się, żeby Ravenclaw albo Hufflepuff wyprzedziły Slytherin. No dobrze. Tu zawsze można wrócić, jeśli macie ochotę zacząć jeszcze raz. O, z takimi, co sobie rzucają fasolkami, można właśnie handlować.
Wybacz, ale akurat skończył mi się towar. Musisz wrócić później.
Czarna pani.
Harry, ceremonia przyznania punktów zaraz się zacznie. Chodź za mną, pokażę ci, gdzie iść.
Za chwilę zobaczycie naszego kochanego profesora Dumbledora, pseudonim Dumblo, który zaprezentuje wam, który pokaże wam, który dom wygrywa.
Witam wszystkich. Jeśli ktoś zapomniał, jak się nazywam, to jestem Albus Dumbledore, dyrektor Hogwartu.
Znowu straszny głos. On ma starszy głos niż we wszystkich kolejnych częściach.
Witajcie na pierwszej w tym roku cotygodniowej ceremonii przyznawania punktów.
Tak, to jest zabawne, że ten aktor, który gra w dwóch pierwszych częściach, wygląda starzej niż ten kolejny.
Dom, który zdobył najwięcej punktów, wygrywa wizytę w pokoju nagród. Długość wizyty zależy od tego, iloma punktami wyprzedza następny dom.
Tak jakby Dumbledore się odmłodził. Ale jakoś nie wyobrażam sobie, żeby ten aktor, który tutaj gra, mógł na przykład grać w piątej części i walczyć z Voldemortem.
Popatrzmy na wyniki. Najwyraźniej prowadzi Gryffindor.
To mi się wydaje takie dziwne.
Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród. Powodzenia i pamiętaj, że czas zbierania fasolek jest ograniczony.
Oho, i zobaczycie. Pokój nagród prawdziwy. Nie możemy na razie dojść wszędzie, żeby zebrać wszystkie fasolki, bo dalsze komnaty odblokowują kolejne zaklęcia. Zaklęcie Scourge, którego nauczy nas kochany profesor Kurdupelek Flitwick, który... Zaklęcie to po prostu eliminuje taką paskudną maź. Im większa jest nasza przewaga punktów, tym więcej mamy czasu. Jak widzicie, my tutaj mamy tyle czasu, że... To niech się otworzy. W tym czasie można zrobić okrążenie. Dobijemy do 300? Myślę, że bez problemu. Po tym jest trening lotu na miotle. Ostatecznie przejdźmy jeszcze ten trening i musimy kończyć, bo jest późno, a ja nie czuję się dobrze. Z powodu błędu mojej siostry wczorajszego, ale to nieważne. No, teraz do 350. Spiesz się. Jak widzicie, przechodzimy do jakiegoś nowego pomieszczenia wokół tej wieży. Tu fasolki po prostu się nie kończą.
Ja bym nie tracił czasu na te kufry, ale to nic. Zaklęcie Defendo czy Diffindo, już nie pamiętam, do rozcinania tych gałęzi. O, 350. Daliśmy radę. I koniec czasu. On ma normalny głos.
O, jesteś, Harry. Dobrze, że cię znalazłem.
Cześć, Wood.
Harry, czas na trening Quidditcha. Żadna drużyna jeszcze nie zaczęła trenować, więc zyskamy przewagę.
Jeszcze nie jadłem obiadu.
To nie jest chyba taka wczesna pora, skoro jeszcze nie jadłem obiadu.
Zjesz później. Chodź za mną na boisko Quidditcha.
O której jedzie obiad w tym Hogwarcie? No myślę, że to jest właśnie taka pora, kiedy się idzie na trening.
Brat mi mówił, że jak włożysz trochę futra nietoperza do każdego buta, to przy Quidditchu nie porobią ci się odciski.
Jakby powiedział, jeszcze nie jadłem śniadania. Sekrety tutaj są kolejne, te dwie flagi na wieżach.
Hej, Harry!
Co masz?
Oto zbroja do Quidditcha, jaką noszą zawodowcy!
Ten pan to mówi, bo to nie jest oczywiste.
Wciśnij przycisk tak, by zaakceptować wymianę, lub nie, by odmówić.
W żadnym razie nie jest to oczywiste. To jest pancerz, na razie nas na niego nie stać.
Klient ma zawsze rację, nawet w takiej sprawie.
Ten chłopak ma Nimbusa.
Hej, Harry!
Co masz?
Mam Nimbusa 2001, najlepszy model dostępny na rynku.
Harry ma 2000 od pani McGonagalki.
Jak chcesz, ale nie wiem, kiedy je będę znowu miał.
Będziesz miał do końca tej gry, to ja wiem.
Co masz?
Mam Nimbusa 2001, najlepszy model dostępny na rynku. Jak chcesz, ale nie wiem, kiedy je będę znowu miał.
Tak, róbcie to powoli. On tam szuka czegoś w ścianach. On myśli, że jak będzie czegoś dotykał, to znajdzie sekret. Nie wie, że tu się czaruje.
Posłuchajcie mnie. W tym roku musimy wygrać Puchar Quidditcha, więc będziemy ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć. Najpierw mała powtórka tego, czego nauczyliśmy się w zeszłym roku.
Właśnie.
Czerwona piłka nazywa się kafel.
Po co nam to wiedzieć, że ten kafel to czerwona piłka i tak się nim nie zajmuje.
Zadaniem trzech ścigających jest wyminięcie obrońcy przeciwnika i przerzucenie jej przez jedną z pętli.
No właśnie.
Ale jako szukający nie musisz się tym przejmować. Uważaj na dwa tłuczki!
Nie wiem, jak zrobimy z meczami.
Jeśli któryś cię uderzy, spowolni cię i zabierze ci trochę energii.
Jest 6 bodajże meczów. Albo rozegramy je wszystkie po kolei na końcu, ale to może być nudne.
Twoim zadaniem jako szukającego jest złapanie złotego znicza, zanim zrobi to szukający przeciwnika.
Albo po prostu w trakcie fabuły. Chyba tak.
Skoro miałeś przerwę przez całe lato, zaczniemy spokojnie.
Wszystkie mecze są nudne oprócz ostatniego.
Wypuszczę teraz znicza, a ty spróbuj go złapać. Zdaje się proste.
To się trochę różni od pierwszej części, bo tam nasz lot był dość swobodny. Tutaj Harry sam lata mniej więcej za zniczem. My musimy tak manewrować tylko.
Za pomocą przycisku ze strzałkami kieruj swoją miotłę w prawo, w lewo, w górę lub w dół.
No, coś tam musimy robić. Gonić go. Przyspieszenie. Którym klawiszem się przyspiesza?
Automatycznie zbliżysz się do znicza.
Aha, chyba się w tej części nie przyspiesza.
Jeśli uzbierasz dość fasolek, możesz kupić pomoce do Quidditcha od Freda i George'a.
I kontrolem łapiecie.
Wciśnij teraz przycisk, by złapać Snitcha.
Chyba już wszystko łapiecie. O, bliźniaki, patrzcie! Parka, parka, parka.
Skoro dotarła reszta drużyny Gryffindoru, zagrajmy sobie niby mecz.
To są takie, wiecie, drużyna bliźniaków, można rzec.
Unikaj tłuczków i drugiego szukającego. Ktoś z naszych będzie udawał szukającego przeciwnika.
W ogóle jest ich o jednego za dużo, ale to szczegół. Bo w drużynie jest 7 osób, a nie 8.
Nie martw się, potraktują cię łagodnie.
Chociaż ktoś może przyszedł zastąpić Wooda, nie wiem.